Z tej strony Alex, a dziś pogram z tatą duo i przy, przy okazji pokażę wam nowego skina, którego udało mi się odblokować na, na rankingu złoto trzy, no teraz stracił już. To gotowy jestem. To przyspieszę to, bo coś robi. Dobra, już, już skończył. Coś tam tato robić. Mam taką emotka, tak fajnie wygląda w grze. Mi się bardziej podoba ten Rico niż ten Dynamike. Jeszcze patrzcie, jaki ogień. Okej. No nie, Rosa. No, o, zgina. Dobra, dużo dostał. Dużo. Dobra. Skrzynka. A. A, niech on uciekł. Niech mój tata ucieka, bo zginie. A, i ten grom mu pomógł. Jakby nie ten grom, to bym już zabił to Rico. Ej, ale są to dwóch nie pokoną. A, gadżet! Dobrze, że... Dobrze, że te kulki nie są większe. A, już tata zginął. Okej, zabita. O. A, a to groma chyba. O, już miałem cztery. Aj. No nie, on ma już sześć. Bin! O, a! No pomocy! Otoczony grzech był. No. No uciekaj! Czemu? Dobra, jeszcze raz. Okej. Okay.
No. Nie mam swojej motki. Ha, nie dał się nabrać. Ej, mój tato zaczął się do... Aj! O! Hu, hu, hu. Dobra. Muszę uciekać. Pamka. Ej, niedobrze jest, bo Pamka tam jest. Pyk. Mam mało. Mam na siedem. Okej. No, chodź. Pyk. Gadżet. No, dobrze. I really, reload. O, zginął w strefie. E, czy znowu przegramy? Ła, dostał. Mam z... mało, już się zginął. Mogłem iść do taty, żeby szedł. No czemu my dur? O, jeszcze szansa. Nie, nie idź tam. Dwa, jeden. Aj, uciekł. O! A, to, nie! On ma trzy. A, już cztery. Aj, tak blisko. Czemu nie daje w gotowości? Ale, a, wybiera zadymiarza. Miko. Nie, net może być. Dobrze, że nic nie tracimy. Na trzecim miejscu.
Ha. Trochę się nadował, jednak to już zły. No, ma szansa. Dobrze. No, darmowe cubesy. To się nazywa. No. A, szkoda, że poleciał do niego ten cubes. Dobra. O! Ha. Jednak nie jestem taki słaby. Old! Ha. I więcej zabił. Niko lepiej idzie niż tym Mike'iem. Okej. Okay. Zbugowało się. Eee, e. Dobra. Niech bierze i ucieka. Ucieka. Nie, nie, nie dam rady. Dobra, zginę. Nie, pan P. Ult. O, żyję. Żyję. Okej, jak blisko. Uratował. Ej, już nie mam szans. Już nie mam szans. I to najmniejszych. Eee! Ciężko będzie. Ja wolę tradycyjnie w solo grać. Tak, nie wiem czemu, ale jest mi łatwiej. No. Niko! Dobra, wsparcie. Nie, pingwiny. No czemu nie bierze a, tych cubesów? Fajnie by było, jakby grał tym Niko, bo fajnie poszło pierwszej rundzie. No. Wcześniej.
To ta nie mieliśmy szans. O, patrzcie, jakie on ma fajną skina. Ile już osób ma od tego, tego? To ten Majka. Ja nie mam go. Ale mam lepszego Rico. O. Chodź. Chodź, Lu. Chodź. No chodź. Do youtubera. Chodź. No chodź. A jest... Będzie ciężko. Próbuję wziąć tego Percubesa. A! Wiem, że na dół mam nie iść. A, no każdy... Nie dam rady. No nie, on ma ulta. O, czternaście! Okej. Dobra. To na dziś to już by było tyle. Pa.